Siemandero, tutaj LisiGracze i drugi odcinek naszej gry dzieciństwa, czyli SPORE. Właśnie jesteśmy na etapie kolejnej ewolucji. Tutaj mamy, że najlepszy, jesteśmy na najlepszej drodze do rozumu, więc przejdźmy do tej najlepszej drogi. Gratulacje! Dzięki! Chcę wyjść na ląd! Pozwól mi wyjść na ląd. No i dobra, tutaj mamy nasz histo- histogram, będziemy mięsożercą. Od samego początku zjadaliśmy i nam e, wpadało, bo wszystko żerce jakbyśmy utrzymywali. No ale okej. Pójdziemy w trudniejszą grę, bo mięsożerca jest trudniejszy ogólnie. Roślinożerca i wszystko żerca to w ogóle jest easy, nie? Lecimy! No i dobra. Mamy swojego tutaj stworzaka. Pierwszą ewolucję tego czegoś. Będziemy starali się go może podnieść na ten. U. <gasps> Czekaj, daj mi za kogoś złapać, daj mi za kogoś złapać. U. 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 Będzie mój diabeł. <gasps> Krapustalnik. Tak? I nogę, dajcie, dajcie nogę, dajcie nogę. Kurde. Albo dobra, będzie tylko strzelać. Te pierwsze stwory powinny być łatwe. Jolo. Zrobimy potworzaka, o, będzie chodził na czterech. Napęd na cztery będzie. Jak nie jeden. Pan pod monopolowym. Ej, wygląda nawet cute. <laughs> Ale fajne. Dobra, jakich kolorów go zrobimy? Jest taki ładniejszy, o. Idziemy. Jak się cieszy, skurkobaniec. Idziemy na ląd. Na ląd! W górę! Ale będzie śmieszne. Na swojej drodze można spotkać. Tu, tu, tu. Uh, Greater Flamingo. Bo to jest najlepsze, że pobrałem jeszcze potwory z tego. Z biblioteczki tam, nie?
Ej, robaku, dawaj na L P. Mówisz, że namawiasz mnie? Szukam po, po, ludzi, zgłaszam się. Tak się składa, panie Szpula, że właśnie mam zamiar tam zajrzeć do was. Ściągnąłem już G T A pięć dzisiaj. Oto początek nowego dnia, a dla ciebie początek wędrówki po nowym świecie. Dziwnym i wspaniałym świecie. Powietrze wypełnia twoje płuca, gdy stawiasz kończynę na suchym lądzie, który będzie teraz twoim domem. Rozpoczyna się kolejny etap. Nice. Nice, dobra, wychodzimy na ląd. Oto nasza dziupla. Rozwój, rozwój. Jesteś mięsożercą, poluj zjadać, dobra. I teraz się pożygam, tak? Okej, gotowy, dobra, idziemy poznać okoliczne wioski. Tu gdzieś jeszcze powinna zawsze na starcie jest jakaś padlinka, jest, dobra. Eee, jak tu się... A, jest tutaj głód, pasek głodu, dobra. Easy, to sobie go zostawię, chyba nie zgnije. Idziemy! Ewentualny atak przeprowadzić, albo zobaczyć, co to za stwory. Dobra, zrobimy sobie funflów. Sąsi- sąsiadów trzeba szanować. Uuu, a kto to kto? Spotykasz nowy gatunek. Chcesz, by został twoim wrogiem lub przyjacielem? Wybierz odpowiednie nastawienie i warki na swojego nowego sąsiada, albo zaśpiewaj mu. Nie no, tutaj, tutaj zobaczymy. Tu najpierw się zafumflujemy. Jupi! Dobra robota! Zwycięzca otrzymuje nagrodę! Jesteś na dobrej drodze do rozwinięcia większego mózgu i inteligencji. Widzicie? Propsują mnie na to, że jestem jego funflem. Dobra. Idziemy tutaj jeszcze, chodź. Potem będziemy rozrabiać. Kolejny funfel! Hurra!
Z tego co wiem, kumpli mogę werbować do swojego, do swojej armii potem. To pamiętam. Dobra, to sobie jeszcze odkopę u ciebie. Tam, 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 tam. Yy, może pora wypłynąć na morze pełne. Muszelka. A to jakbym miał ręce, to mógłbym tą muszelką rzucać, żeby ogłuszać, ale nie mam rąk. Jestem taki bez rącek. Chodzący płotek. Co on taką rurę robi? Patrzcie, jakie mam klaki śmimśme. <laughs> E, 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 odejdź ode mnie, odejdź! E, ja nie chciał! E, odsuń się, kobieto! E! Kurde. Niebezpieczna sytuacja. <laughs> Dobra, idziemy szukać kolejnych wrogów może teraz. Oj, oj. Ale komicznie wygląda. Dobra, wcinamy go. Zjem cię! Tam ci, ob tam ci już obsrani. I'm dead. Tą drugą stronę, my też musimy być trochę agresywni, nie? Dobra, bo to jest jakie... To jest jaką stronę pójdziemy? Towarzyska, zmienna czy drapieżnik? Bo tam, jak pójdziemy za bardzo w dół, to potem będziemy... Ee, mieli coraz bardziej gorzej przewalone w życiu. <laughs> Jak zawarczał na mnie. <laughs> Cinamy go. Będzie zjedzony potwór! Zjedz go! Tak jest ewolucja. Jest okrutna. Przyzwyczaj się. <laughs> A jeszcze jeden atak, aby wywalić ich z gry. U, dead. Chodź tu. Chodź tu, tu. Właśnie, dlaczego nie mam plucia? Mam odwłok, to powinien móc... A nie, to jest od szybkiego biegania, dobra. Nieważne, to mi daj turbo! A! Ewolucja! O, e? Ktoś tam na mnie warknął? Krzyknął? Ktoś chce się bić? A, bo oni zniknęli ogólnie. Cześć! Okej, tu mamy takich.
Tutaj kogo mamy? No te kluski można zjadać, potem będą ciężsi przeciwnicy. Dobra. Albo dobra, pójdźmy sobie jeszcze, może się jakoś dozbroić i bardziej przypominać pająka. Chodźmy się dozbroić. O! <laughs> Czemu to zawsze ten stwór składa jajko? No dobra. Dobra, wywalimy te stare oczy. O! Ja nie chciał. To będzie lepiej. O. Pyk. Ile mam ewolucji? Pyk. No pewnie jakbym to przybliżył, bo tak trochę słabo widzę. Y. Ups. Nie to miałem na myśli. Dobra. Ojej. <laughs> Garnek mu na łeb naciągnąłem. Nie chciałem, przepraszam. Kurde, wygląda elegancko. Tu bardziej do przodu, kolanka w boczek, jakieś stopy przydały ci się za... To jest plan, dobra, i za ile tą nogę sprzedam? Za pięćdziesiąt. Kurde! No, powinien mieć bliżej nogi, żeby... Okej, mamy to tu. To mamy tu. O! To jest prawdziwym monstrem. A nie jakiś podrabianiec. Dobra, i nóżki, nóżki jakieś takie. Nie mam lepszych, co? Nóżek. Przydałoby się też być trochę groźnym, co? Koleżko. <laughs> A mam jakąś gębę ciekawszą? Nie, to, to musi, no nie, on musi zostać przy, przy tym. Musi iść to w gębomata. Mam jeszcze pięćdziesiąt punktów. <gasps> Czy chcemy, żeby latał? Na razie się, się wstrzymam, ale kusi, kusi, kusi. No za dużo nie mam odblokowanych jeszcze rzeczy, więc ta ewolucja nie będzie jakaś taka mocna, mocarna. Przydałby się go trochę dozbroić. Ty, a tu jest jakaś plujka jeszcze. Dobra, ściągnijmy to, to na razie jeszcze. No to będzie wyglądało lepiej.
Okej, coś takiego mógłby to wyglądać. I pod spodem, żeby miał pancerz trochę, nie? Tam, pod brzuch, pod brzuchem. Tu on musi być dojebany pod brzuchem, o, elegancko. O nie, nie to. To nie chciał powiększać. Jej, mój uloty stworek. Ja, ja. Ale ulocy, patrzcie na jego ślipia, taki śliczny. Jakiś śliczny mój stwolecek. <laughs> Dobra. To było na tyle w tej ewolucji, myślę. Huhi, huhi, hu. Hu. Fajne, fajne. Fajne, dobra. Tak samo fajne było to... E, tak samo fajny jest koniec tego odcinka. To będzie wszystko na dziś. Tak więc pamiętajcie. Łapeczka w górę. Komentarzyk tam poniżej. I jeszcze subik. Byłbym bardzo wdzięczny. I widzimy się w następnym odcinku tych, że tak powiem, ewolucjo przygodach? Niech będzie ewolucjo przygody. Brzmi najlepiej, nie? To byłem ja. To było Spore. Cześć i czołem. <laughs>